Drodzy uczniowie klas ósmych szkół podstawowych, przed Wami niezwykle ważny życiowy wybór. Wybór szkoły średniej. Przygotowaliśmy dla Was niezwykle bogatą ofertę naszych szkół, szkół prowadzonych przez powiat chrzanowski. Szkoły, które odpowiadają na Wasze zainteresowania, są niezwykle ciekawe, różnorodne, ale z drugiej strony odpowiadają też na wyzwania rynku pracy, na potrzeby rynku pracy. Tworzymy najlepsze możliwe warunki do nauki. Świetna baza dydaktyczna, infrastruktura, ale oczywiście też wspaniała kadra pedagogiczna. Dla wszystkich uczniów, którzy będą korzystać z naszej oferty, przygotowaliśmy dużo narzędzi wsparcia, jak chociażby dopłaty do miesięcznych biletów na dojazdy do szkół. Dla najlepszych uczniów mamy przygotowane stypendia. Zapraszam do szkół powiatu chrzanowskiego.
Dobra szkoła blisko Ciebie. Zespół Szkół Ekonomiczno-Chemicznych w Trzebini. Dzień otwarty dla uczniów szkół podstawowych. Trzebiński Ekonomik to pełna gama popularnych kierunków. Wysoka zdawalność egzaminów zawodowych i maturalnych. Ciekawe miejsca praktyk zawodowych. Współpraca z uczelniami wyższymi. Uczniowie i nauczyciele Zespołu Szkół Ekonomiczno-Chemicznych w czasie Dnia Otwartego dla ósmoklasistów przygotowali prezentacje zawodowe. Technik ekonomista, technik analityk, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik eksploatacji portów i terminali, technik spedytor, dietetyka i fitness.
Bardzo polecam ogólnie gorąco tą szkołę. Jeśli ktoś by się zastanawiał nad inną szkołą, no to nie ma kompletnie żadnego lepszego wyboru niż nasz piękny ekonomik.
Jestem na kierunku technik ekonomista. Znalazłam się na tym kierunku niekoniecznie z przypadku, a bardziej patrząc na przyszłość, ponieważ jestem świadoma tego, że na rynku pracy zawsze będzie ten kierunek potrzebny i jako kobieta myślę, że niewysiłkowa praca, a bardziej właśnie przy komputerze jest dla mnie idealna. Jako praca nawet zdalna, patrząc na przyszłość przy dziecku w przyszłości, <laughs> dalekiej oczywiście. Myślę, że jest to bardzo przyszłościowy kierunek i czuję się na nim odpowiednio dobrze i cieszę się, że ten kierunek wybrałam.
Czemu wybrałam ten kierunek? Dawał mi on już gdzieś tam na początku bardzo dużo perspektyw. Od zawsze chemia mi przychodziła z łatwością i nie miałam z nią większych problemów. A na dniach otwartych organizowanych przez szkołę jeszcze bardziej się dowiedziałam, że ten kierunek może być o wiele bardziej ciekawszy niż pisanie przeróżnych reakcji, tylko że w to może wchodzić też praktyka, I że ta praktyka otwiera bardzo szerokie możliwości dalej, kiedy z tej szkoły się gdzieś wyjdzie do świata. Teraz mogę z ogromną przyjemnością, ogromną radością polecać Wam ten kierunek.
Wybrałam kierunek technik eksploatacji portów i terminali, dlatego że interesuję się lotnictwem. Ta szkoła jest bardzo fajna, mamy bardzo dużo fajnych wycieczek zawodowych, dzięki którym dowiaduję się o tym kierunku jeszcze więcej i dowiaduję się, jak to wygląda wszystko w praktyce. Nauczyciele tutaj uczą nas naprawdę bardzo fajnie i wszystko tłumaczą nam tak, jak powinni nas uczyć i dzięki temu kierunkowi wiem, że pójdę pracować na lotnisko.
Uczę technika żywienia usług gastronomicznych i dzisiaj na Dniach Otwartych reprezentujemy pokaz serwisu synchronicznego, aby zachęcić Was, droga młodzieży, do naszej szkoły. Technik żywienia usług gastronomicznych. Tutaj mamy dwie kwalifikacje, jedna kwalifikacja sporządzania potraw i napojów i druga kwalifikacja organizacja usług gastronomicznych. Pokaz serwisu synchronicznego, można powiedzieć, jest to tak zwana musztra kelnerska albo inaczej mówiąc obsługa w rytm muzyki. Jest to bardzo widowiskowy pokaz, co zresztą mogliście sami zobaczyć.
Dlaczego wybrałam kierunek technik spedytor? Ponieważ wiążę z nim swoją przyszłość. Praca, która jest wykonywana przez technika spedytora, jest bardzo dobrze płatna i zawsze coś się w niej dzieje, więc to jest praca, w której nie ma nigdy nudy. Trzeba być mobilnym, elastycznym, ale to jest właśnie mój opis i mój charakter, czyli ten kierunek pasuje idealnie do mnie.
Technik spedytor. Wybrałem ten kierunek, dlatego że uważam, że jest on bardzo przyszłościowy. Piszemy na nim tylko tak naprawdę jeden egzamin, co jest dużym ułatwieniem w ogóle dla człowieka, dla nauki. No i tak samo, dlatego że jest dobrze płatny. Byłem nim w sumie zainteresowany, cały proces transportowy, chciałem wiedzieć, jak wygląda.
I dlaczego akurat ten kierunek? No ponieważ chciałabym zostać trenerką personalną kiedyś w przyszłości i ten kierunek mnie dużo uczy o dietetyce, o fitnessie. No uważam, że mogę tutaj bardzo swoje pasje rozwijać przede wszystkim.
Chcę mieć tą świadomość, jak się odżywiać i jak uprawiać aktywność fizyczną. No po prostu chcę być zdrowa i chcę też pomagać ludziom i samej sobie.
Nazywam się Max Pasek, jestem uczniem klasy gastronomicznej i od zawsze moją pasją było gotowanie.
Serdecznie zapraszam na kierunek technik żywienia i usług gastronomicznych. Mamy tutaj w naszej szkole wyposażone świetnie pracownie gastronomiczne, świetną kadrę dydaktyczną i jeden z największych wskaźników zdawalności egzaminu zawodowego. Również zapraszam na kierunek technik technologii żywności, kwalifikacja cukiernik. Jest to nowość. Można na poziomie technikum zostać cukiernikiem oraz specjalistą od produkcji spożywczej i nadzorowania tej produkcji. Zajęcia odbywają się w świetnej atmosferze. Kształcimy tutaj specjalistów i ekspertów od żywienia i również przyszłych dietetyków.